Siemano, z tej strony Franek, a dzisiaj wam opowiem o aucie, które kosztowało mnie cztery bańki jakieś, cztery miliony dolarów z G T A. Ym, no i wam opowiem, jak tam, y, jak wygląda, nie? I jak działa. No i właśnie, no od czego możemy zacząć? Możemy zacząć od tego, że y, jak wam już mówiłem, kosztowało ono około cztery miliony. Samo auto takie, y, bo to jest ulepszenie na arenę, nie? Tak wygląda. Y, Samo auto kosztowało jakieś chyba trzydzieści tysięcy tylko. Y, Potem takie ulepszenie na arenę kosztowało mnie już dwa miliony. Lecz nie było tutaj takich wszystkich ulepszeń, y, jakie ja sobie jeszcze dokupiłem. Na przykład nie było tych działek takich fajnych, z których mogę normalnie strzelać. Nie było tego elementu tutaj z przodu, nie wiem, tej łopaty takiej, co, czy, którą mogę zgarniać każde auto. Ym, kupiłem sobie dym spod opon, yy, jeszcze światła. Yy, kupiłem sobie jeszcze, na pewno kupiłem sobie jeszcze takie ulepszenie jak do Kurumy opancerzonej, że no, ma prawie całe zasłonięte szyby, żeby nie można było trafiać. I ma, ma jeszcze parę fajnych funkcji, nie? O, na przykład, nie wiem, niedawno zobaczyłem, że tak można robić fajnie. Ym, yy, no, kupiłem też tą, tą łopatę, że tak powiem. Yy, tak jak już mówiłem. Yy, jeszcze dokupiłem sobie parę takich fajnych ulepszeń, na przykład takich jak można tym autem sobie tak skoczyć fajnie, na pewno. Yy, można też nim, jeżeli się już rozpędzi człowiek, o, można zrzucić jeszcze nagrobek. Jeżeli można też użyć turbo, tak? Ładuje się on, znaczy jego naładowanie jest pokazane żółtym paskiem, yy, na żółtym pasku. Yy, ale chciałem wam też powiedzieć o wadach tego samochodu. No niestety, ale ka- każde, każde auto ma też swoje wady. Na przykład no to auto niestety, ale jest jak strasznie, że trzeba mieć do niego, znaczy strasznie mało jest zwrotny moim zdaniem. Zwrotny może nie, ale jeżeli już się zahamuje, to jakoś tak strasznie ciężko idzie nim ruszyć. Jakby jakoś, nie wiem, nie potrafię. Jest inny na przykład od takiej Kurumy, tak? Yy, Więc to jest akurat minus tego auta, ale naprawdę bardzo lubię to auto, no naprawdę cztery bańki wydałem na nie, więc no, muszę być zadowolony. A teraz pojedziemy sobie na miasto i trochę przetestuję. E, oczywiście chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jeżeli chcielibyście takie auto, to musicie na pewno uważać na to, że jak będziecie ciągle wjeżdżać w te auta tą łychą, to w końcu auto się samo wam podpali, tak? Więc to nie jest tak, że możecie nie wiadomo ile sobie walić. Się po prostu niszczy, tak? No i można tak hop robić, można tak strzelać. Można wwalać się we wszystkie auta. No naprawdę, auto jest super, bardzo mi się podoba. O. No i naprawdę można fajne jakieś triczki robić, typu uciekanie przed policją. Tak. Wiecie, tak naprawdę to auto to mogłoby jeszcze więcej yy, kosztować, nie? Tylko że ja nie kupiłem wszystkich ulepszeń, na przykład jakieś tam miny. A na przykład mnie teraz policja goni. O, może ucieknę samemu. O, hop. Widzicie? No, su- super zabawa. W ogóle jeżeli chcecie więcej takich filmów z autami lub żebym wam pokazał jak, jakieś tam areny, tam warsztat przy arenie, coś, to piszcie w komentarzach. Ja wysłucham was i nagrałem może kolejny odcinek, tak? Może, tak, na pewno. Czekajcie, może dam się złapać tej policji, gdzie on jest. Hop. Pojadę do niej. O, jest, jest. A. Myślałem, że mnie widzą. O, patrzcie, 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 jedzie sobie tutaj. O, o. Dzień dobry. Patrzcie, i oni chcą we mnie wjechać, nie? To ja po prostu robię coś takiego. Hop, i już mnie nie ma. Naprawdę fajne to jest. Mimo że jeżeli chodzi o to ulepszenie takie, to Kuruma ma ta opancerzona, to to nie jest takie idealne, nie? Bo jednak jakieś strzały trafiają, nie? Eee, ale jednak to jest jakaś tam ochrona.
Widzieliście, no. Można fajnie auta rozwalać też. Spróbuję rozwalić auto. W ogóle szczerze się zastanawiam, ale jak dobrze pamiętam, to jeżeli chodzi o wybuch y, tam, y, jeżeli chodzi o tam przez materiały wybuchowe, coś takiego, tego auta, to on chyba może wytrzymać, jak dobrze pamiętam, chyba potrafił wytrzymać y, dwa strzały, a za trzecim y, to już wybuchał, jak dobrze pamiętam, więc jest naprawdę wytrzymały y, i naprawdę polecam to auto. Jest to super auto, lecz wydaje mi się, że jednak trochę za drogie. Za drogie to ulepszenie. Aha, myśleli, że mi opony zmienię. Przebijaj. Tutaj nie mogę być. No dobra, więc chyba w tym momencie zakończymy sobie odcinek. To był taki krót, krótki odcinek, w którym chciałem wam po prostu powiedzieć o, y, te, o tym aucie. No i do następnego odcinka. Hej!